Dzień dobry, cześć, kukuryku, witajcie. Słuchajcie, boję się trochę nagrywać te filmiki, bo co ja tutaj wychodzę z jakimiś foliarskimi teoriami, to za chwilę się okazuje, że tam jednak jest trochę prawdy, a ponieważ te teorie są dosyć, powiedzmy, niebezpieczne, no to strach po prostu takie rzeczy przewidywać. Otóż parę dni temu wrzucałem zupełnie foliarski filmik o jakichś tam laboratoriach, które gdzieś niby miały być, a oczywiście zdementowano to wszystko. E, Tymczasem czytam tu w artykule, który wam podrzucam, że jednak jak najbardziej laboratoria były. Nic tam oczywiście złego nie robiono, wszystko jest w porządku, ale nagle nie wiadomo dlaczego powstaje zagrożenie. To znaczy tam właściwie żadnych biobroni nie produkowano, oczywiście żadnych tam groźnych dla człowieka bakcyli, ale gdyby tam coś się jednak rozmroziło, rozszczelniło, no to może być nieciekawie. Oczywiście jest zastrzeżenie bardzo tutaj mocne, że gdyby coś tam się znalazło jednak niefajnego z rzeczy ogólnie przyjętych za niedozwolone, no to my będziemy wiedzieli, że to, że to oczywiście wredni Moskale tam to podrzucili, no bo my tutaj w wolnym świecie żadnych takich niecnych badań nie prowadzimy, niebezpiecznych. Wszystko się zgadza. No w każdym razie widzicie sami, że ja tutaj wrzucam jakieś rzeczy z czapy, a potem nagle się okazuje, że jednak coś w tym jest. No i to jest bardzo e, dla mnie niepokojące. E, pierwszą ofiarą wojny jest prawda, jest takie powiedzenie. Myślę, że tym razem moglibyśmy powiedzieć, że pierwszą ofiarą wojny jest bakcyl. Nagle zniknął, słuchajcie, nikt nie nosi już maseczek, nikt się niczym nie przejmuje. No to, że nasi sąsiedzi biedni, których rzeczywiście żałuję, ale to, że oni mogą sobie tutaj wjeżdżać bez żadnych tutaj testów, bez niczego, no to oczywiście zupełnie się rozumie samo przez się. Będą mieli dostęp do wszystkich dobrodziejstw tutaj cywilizacyjnych w Polsce, wspaniałych. No i oczywiście będą mieli dostęp bez, zdaje się, okazywania jakichś tam dokumentów, bo no nie ma co tutaj ludzi męczyć. Tak właśnie to wygląda. Pierwszą ofiarą wojny stał się, stał się bakcyl.
Pewnie tak jak wielu z Was dałem się wciągnąć przez chwilę w taki festiwal czytania doniesień, szukania jakichś wiarygodnych informacji z tego, co tam się rzeczywiście dzieje, ruchy wojsk, kto wygrywa, kto przegrywa, kto kogo goni, kto kogo klepie. W pewnym momencie sobie uświadomiłem, że to takie trosze, troszeczkę jest e, nieproduktywne, bo prawdziwych informacji oczywiście e, ludzikom zwykłym się nie podaje, a ja, jak wiecie, nie mam do-, dostępu do żadnych super tajnych informacji e, z pierwszej ręki. Żaden tutaj sztab e, nie udzielił mi wglądu w swoją, w swoje mapy, więc uznałem, że jest to troszeczkę bez sensu, zwłaszcza że poczytałem sobie też przy okazji trochę literatury, opisy niedawnej wojny, no całkiem niedawnej wojny w Jugosławii i tego, jak wyglądało życie normalnych ludzi. I tam też, wiecie, zanim się zaczęło robić źle, to wszyscy analizowali, a co tutaj Stany Zjednoczone, a co tu Rosja, mocarstwa. Każdy jest ekspertem w geopolityce i tutaj wymieniali uwagi. Natomiast jak się zaczęło tak zwane shit hit the fan, S H T F, to nagle się okazało, że jeśli nie masz miesięcznych zapasów przynajmniej jedzenia zgromadzonych, to naprawdę nie ma znaczenia, co ty wiesz na temat geopolityki i co ty wiesz na temat wielkich światowych mocarstw i tego, co się będzie działo. Bardzo mi to dało do myślenia, więc czym prędzej odłożyłem telefon i zacząłem rzeczywiście myśleć o takich rzeczach trochę bardziej przyziemnych może, ale zdaje się trochę bardziej racjonalnych. Niesamowita w ogóle lektura e, tych przeżyć człowieka, który, który przeżył rok w, w oblężonym e, mieście, e, tam gdzie rzeczywiście e, zrobiło się bardzo, bardzo, bardzo źle. Ja oczywiście mam nadzieję, że takich, że do takich sytuacji nie będzie dochodzić ani na Ukrainie, ani tym bardziej u nas w Polsce. Natomiast, natomiast warto sobie takie, taką literaturę trochę też poczytać, żeby tak się mentalnie troszeczkę ocknąć z tego, co jest naprawdę ważne, a z tego, co jest zupełnie bez sensu. Autor troszeczkę rozjeżdża te współczesne ruchy preperskie w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza takie, które się opierają na dużej ilości fenomenalnego sprzętu i jakichś skomplikowanych planach.
Bo okazuje się, że gdy przychodzi co do czego, e, wszystkie plany zawsze biorą w łeb, e, a poza sprzętem liczą się też takie najbardziej podstawowe rzeczy, jak na przykład to, czy znasz się z sąsiadami, czy jesteś z nimi dobrze dogadany, czy raczej są to jacyś dziwni ludzie, z którymi wolisz nie wchodzić w żadne interakcje. Także podkreśla znaczenie grupy. Ja oczywiście mam nadzieję, że wy wszyscy macie grupy przyjaciół bliskich, z którymi jesteście w stanie działać. Co tu robić w takiej sytuacji, bo oczywiście, tak jak mówię, zdobywanie jakichś tam rzetelnych informacji to w tej chwili jest dosyć trud syzyfowy, można powiedzieć, bo co się tutaj dowiadujemy, to za chwilę ktoś nam to dementuje, że jednak zupełnie jest inaczej. Myślę, że w tej chwili jeszcze w Polsce jest na tyle spokojniej, na tyle bezpiecznie, że można sobie dbać cały czas o, o taki, wiecie, dobrostan psychiczny, ale z takimi pewnymi drobnymi modyfikacjami. Jakieś aktywności z przyjaciółmi na dworze, spacery długie, jakieś podchody z dzieciakami, tego typu rzeczy. Po pierwsze, to naprawdę fenomenalnie działa na psychikę. Po drugie, świetnie to nas może rozruszać po takim może zimowym zastaniu, które mogło się tam części z nas zdarzyć. Uczymy się poruszać po terenie, patrzymy, co tutaj się wokół nas dzieje. Wycieczki bliskie, bliskie wycieczki, dalsze troszeczkę samochodowe, jakieś pikniki. Bo wiecie, jak jedziecie na taki piknik, to warto sobie coś tam upichcić. Jak trzeba coś upichcić, to trzeba mieć jakąś tam małą kucheneczkę, jakiś rondelek, może jakieś żarcie w, w słoikach, to już trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Myślę, że to jest teraz taki właśnie czas, tanim kosztem, albo właściwie nawet oszczędzając, bo wiecie, to często wychodzi taniej taki piknik na powietrzu, niż zrobić porządną kolację w domu. Poruszać się, pobadać okolice. Słuchajcie, ilu z nas potrafi teraz jeszcze jeździć bez mapy Google'a samochodem gdzieś w dalszą wycieczkę powyżej kilkudziesięciu kilometrów? Okazuje się, że mapy Google'a e, siadają czasami w wypadku jakichś tam działań. I co teraz? Jak tu się odnaleźć? Ja się złapałem na tym, że e, wiecie, po tych kilkunastu latach za granicą, że ja wokół własnego domu, no to znam te trasy, które zawsze pokonywałem, ale gdzieś tam kawałek już dalej w inną stronę nie do końca. Przez ostatnie dwa lata nadrabiałem to ochoczo.
No i jakoś to tam nadrobiłem, ale sobie uświadomiłem teraz, że gdyby na przykład teraz mm, przestały działać mapy w telefonie, to tak naprawdę nawet nie mam papierowej mapy mojej okolicy. Co gorsza, takich map już chyba nawet po prostu nie ma. Szukałem ostatnio w necie jakiejś mapy samochodowej, nie za bardzo mi się coś tam wyświetla. Także można oczywiście się ratować jakimś tam pobieraniem mapy na, na telefon, no ale to zakładając, że po prostu ta aplikacja będzie działać, że nie zostanie nagle po prostu e, zdezaktywowana i tyle. Więc e, wiemy, że taki, do takich rzeczy dochodzi. Słuchajcie, ciekawy też temat mm, w wypadku jakichś działań e, na terenie danego kraju. Jedna z pierwszych rzeczy, nie wiedziałem o tym, znaczy gdzieś tam kiedyś może usłyszałem, ale teraz mi się to przypomniało, czy zostało mi to przypomniane w jednym filmiku. Jedną z pierwszych rzeczy to jest usunięcie wszystkich znaków drogowych, usunięcie wszystkich nazw tablic z nazwami miejscowości. To jest takie, wiecie, wojenne A B C. I e, no właśnie, jak się tutaj poruszać wtedy e, w takim momencie? Warto sobie, warto sobie odpowiedzieć na to pytanie. E, mam nadzieję, że, że to są oczywiście rzeczy takie na wyrost robione, ale kto to wie, e, kto to wie, co tutaj się może dziać. Sytuacja jest dynamiczna i układ jest chaotyczny. Oczywiście jakiś tam plan każdy, każda ze stron tutaj miała. Ci, którzy nas ciemiężą, ci, którzy chcą się bronić, każdy ma swój plan. Żaden z tych planów oczywiście nie wyjdzie w stu procentach tak, jak został napisany. To jest, to jest jedna rzecz, którą wiemy na sto procent z historii. Różni ludzie planowali rozmaite rzeczy. Żaden z tych planów nigdy nie wyszedł w sto procent tak, jak, jak miał być. Trzeba być gotowym na, na to, żeby się dostosowywać do tych, do tych szybkich zmian. To jest też chyba jedna z takich podstaw działania. O tym, że, że sytuacja w tej chwili wojenna przesłoniła wszystko inne i, i w związku z tym te prace nad, nad chwyceniem nas za mordy tutaj epidemiologicznym, to już też pewnie wiecie i, i śledzicie. Jeśli nie, no to, to polecam wam się temu przyjrzeć, bo to są rzeczy bardzo, bardzo niepokojące. Niektórzy nawet tam z, z komentatorów, których czytałem, mówią, że to już jest pozamiatane. Ja uważam, że nie jest pozamiatane, dlatego że, tak jak mówię, sytuacja jest dynamiczna, a układ jest chaotyczny. Jest wiele czynników różnych, które mogą tutaj zadziałać. Może jeszcze nie jest tak e, tragicznie. Nigdy nie jest tak źle, jak się wydaje, nigdy nie jest tak dobrze, jak się wydaje. E, to jest, to jest taka dewiza, którą staram się e, przyjmować. Też Wam e, ją życzę. Natomiast e, co mnie osobiście niepokoi, no przede wszystkim to, że zaczyna, zaczynamy wchodzić w tryb wojenny, jeśli chodzi o mm, dzielenie się informacją. Także kłapanie, kłapanie na komputerze to już przestała być rzecz taka zupełnie, wiecie, bez konsekwencji. W Czechach już podobno jakiś tam bloger został zaatako- zaaresztowany, nie zaatakowany, tylko zaaresztowany za sianie propagandy prorosyjskiej. Oczywiście nam od, od jakiejkolwiek propagandy prorosyjskiej jak najdalej. My wiemy, że tutaj jest jeden wolny świat, jedna demokracja, którą, którą wspieramy, bronimy. Ma ona się oczywiście wspaniale. Widzimy jej przykłady, wiemy, jakie kraje najbardziej są demokratyczne na świecie. Oczywiście Australia, Kanada to jest sam szczyt, wzór, do którego dążymy. Nikt tego w ogóle nie będzie próbował tutaj oczywiście podważać. W każdym razie, wiecie, takie dostałem... O, pięknie. Sarenki sobie biegną przez las. Jestem właśnie w lesie z, z psem na, na spacerze. Słuchajcie, dostałem takich parę tam już drobnych ostrzeżeń, że żeby raczej teraz nie entuzjazmować się za bardzo na, w mediach, bo to wiecie, różnie może być. Także podchodzimy do rzeczy bardzo spokojnie, na trzeźwo. Niech tam się entuzjazmują inni, ci, ci co zawsze, zawsze wiecie, to są, ja mam wrażenie, że to są w kółko ci sami znajomi na Facebooku, którzy przedwczoraj bronili dzików przed zabiciem, potem jakiejś tam puszczy i tak potem kazali wszystkim się zamknąć i nosić, i nosić szmaty na twarzy. To jest cały czas ta sama ekipa. Wiecie, to są ci sami ludzie, którzy, którzy kupowali garnki Zeptera i, i sobie w najnowszej fali robili fotowoltaikę. To jest, myślę, że to jest cały czas ta sama, ta sama ekipa. Bardzo zresztą serdecznie pozdrawiam. Mam wśród znajomych też takich ludzi. Po prostu oni tak mają, oni zawsze muszą być do przodu i zawsze muszą być po właściwej stronie. Potem najwyżej trzeba szybko przeskakiwać, wymazywać, ale to też tam, co to za problem.
Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, zapraszam do, do subskrypcji. Myślę, że troszeczkę więcej będziemy się teraz skupiać na, na takich rzeczach właśnie, e, utrzymywaniu zdrowia psychicznego, mniej na komentowaniu wiadomości. Niech to robią prawdziwi eksperci, tacy, którzy wiecie, prawdziwy ekspert to jest ktoś taki, kto potrafi mm, e, dzisiaj powiedzieć, jak jutro będzie, a jutro mówić, dlaczego e, było inaczej. To są zawodowcy. Niechżeż oni sobie tam też ten swój, na tę swoją miskę ryżu e, zarobią. Ja zarabiam w inny zupełnie sposób, a tutaj e, staram się po prostu przekazywać Wam troszeczkę takiego ludzkiego e, światła e, i e, po prostu pogody ducha, bo myślę, że to też jest ważne. Pozdrawiam wszystkich, e, trzymajcie się, cześć, do następnego razu.